Halo, halo, dzień dobry. E, dziś kilka słów na temat chyba najsłynniejszego sztyletu armii carskiej. Dziś kilka słów na temat biebuta. Biebut, e, tak generalnie nazywano ten słynny sztylet. Wzór tysiąc dziewięćset siedem, jeden właśnie z najsłynniejszych sztyletów w armii carskiej z początku dwudziestego wieku. dwudziestego wieku. Proszę Państwa, jak to się stało, że biebut wszedł do armii carskiej? Z pozoru przypomina kindżał. W zasadzie ma taką samą rękojeść jak kindżał. Przez wielu mylony jest kindżałem. Podstawowa różnica jest taka, że kindżały posiadają prostą głownię, natomiast biebut posiada głownię krzywą. E, proszę Państwa, jest to sztylet e, w pełni, e, bym powiedział, e, no, w pełni e, związany z armią carską. Jest to broń w pełni regulaminowa, to jest wzór tysiąc dziewięćset siedem. I jak te biebuty, czy te sztylety weszły do armii carskiej? Przede wszystkim, proszę Państwa, na początku w, w te sztylety były wyposażone głównie załogi karabinów maszynowych, czyli żołnierze, którzy mieli obsługiwać karabiny maszynowe w armii carskiej. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku wchodzą na wyposażenie do armii carskiej pierwsze karabiny maszynowe i e, załogi tych karabinów maszynowych i formalnie karabiny maszynowe zostają w armii carskiej zaliczone do e, Departamentu Artylerii, proszę Państwa, arty, artylerii. I początkowo załogi karabinów maszynowych są wyposażone w szable rosyjskie, rosyjskich kanonierów, szable artyleryjskie, wzór tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem. Proszę Państwa, jest to e, dokładnie jest to podobna szabla do tej, bo w zasadzie tu mamy francuską szablę tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć, szablę e, właśnie artyleryjską dla e, artylerii. Natomiast e, Rosjanie w zasadzie skopiowali tą szablę francuską i stworzyli właśnie swoją szablę dla e, załóg artylerii, dla kanonierów, e, wzór tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem. I proszę Państwa, te załogi początkowo karabinów maszynowych, rosyjskich, bym powiedział, żołnierzy, którzy obsługiwali karabiny maszynowe, początkowo wyposażono właśnie w podobną tego typu broń. Tyle, że jest to broń, proszę Państwa, bardzo długa. Proszę Państwa, i bym powiedział dosyć nieporęczna. Owszem, na koniu, owszem, W przypadku, kiedy nie przyjdzie nam się okopywać. Proszę Państwa, razem w pochwie ta szabla mierzy dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. Także proszę Państwa, wyobraźcie sobie Państwo, że musicie, jesteście żołnierzem, który ma obsługiwać karabin maszynowy, musicie się okopać. Musicie na przykład w okopach obsługiwać karabin maszynowy, często w pozycji leżącej, i macie przy boku takie właśnie wielkie, długie żelastwo. Proszę Państwa, był to totalny bezsens. I przed wojną z Japonią w roku tysiąc dziewięćset czwartym Komisja Wojskowa Departamentu Artylerii, Carskiego Departamentu Artylerii zaczęła się mocno zastanawiać na temat sensem noszenia przez właśnie załogi artylerii takiej szabli przy swoim boku, ponieważ ta szabla w zasadzie bardzo mocno przeszkadzała tym artylerzystom, prawda? Czyli na przykład, nie wiem, załoga, załoga karabinów maszynowych miała się okopać, miała często po prostu walczyć w samoobronie, na przykład, bo po co w ogóle obsługom karabinów maszynowych broń biała? Proszę Państwa, przede wszystkim wtedy, kiedy na przykład karabin taki Maxim nam się zaciął. Przede wszystkim wtedy, kiedy dochodziło do wojny okopowej, czyli po prostu w warunkach, w okopach trzeba było się po prostu bić z przeciwnikiem, trzeba było po prostu bronić się. W takich warunkach dużo lepiej sprawdzała się krótsza broń. Broń, którą można było śmiało po prostu zadawać szybkie sztychy, pchnięcia, cięcia. Zresztą zachowały się, proszę Państwa, ciekawe instrukcje walki właśnie tym rosyjskim sztyletem z tysiąc dziewięćset czternastego roku, gdzie mowa jest, proszę Państwa, przede wszystkim o cięciach, przepraszam, pchnięciach, pchnięciach przede wszystkim z góry, pchnięciach z boku i pchnięciach z obu, po prostu z obu stron. Jest mowa też o cięciach z góry, cięciach w prawo i cięciach w lewo. Rosyjscy żołnierze przed pierwszą wojną światową właśnie ćwiczyli te przede wszystkim pchnięcia i cięcia na takich wielkich gomułach, bym powiedział, glinianych, i wykonywano po prostu, szeregowy miał wykonać po prostu te kilka podstawowych pchnięć i jak najbardziej cięć. Także sztylet właśnie, właśnie, proszę Państwa, Biebut świetnie spisywał się w takich warunkach, w warunkach wojny okopowej, gdzie przeciwnika mieliśmy bardzo blisko, gdzie ten kontakt był bardzo bliski po prostu z, z przeciwnikiem, miejsca było mało i walka taką właśnie szablą z osiemdziesięciokilkucentymetrowym ostrzem, proszę Państwa, no nastręczała wielkie problemy. Zanim byśmy zadali jakiekolwiek cięcie, no to byłoby po prostu bardzo ciężko w warunkach wojny okopowej taką bronią walczyć. Dlatego właśnie w warunkach właśnie takich e, pierwszowojennych dużo bardziej sprawdzał się taki właśnie krótki, stosunkowo krótki biebut. Proszę Państwa, ostrze mamy tutaj czterdzieści cztery, czterdzieści trzy centymetrowe, natomiast cała broń mierzy pięćdziesiąt osiem centymetrów. Proszę Państwa, jest to kuta i hartowana replika Kuldowatina, bardzo ładnie wykonana, bardzo wiernie, bardzo wysokiej klasy. Głównie jest kuta i hartowana. Szlif prowadzony jest dwie takie, bym powiedział, charakterystyczne dla tych sztyletów struziny, zbrocza równoległe, delikatna krzywizna, służąca właśnie bardzo dobrze do zadawania cięć i oczywiście pchnięć i oczywiście też cięć. Jeśli chodzi o rękojeść, rękojeść jest bardzo podobna do kindżałów kaukaskich, w zasadzie wręcz identyczna, mocowana na dwa charakterystyczne tutaj nity. Z tej strony mamy takie dwa piękne, mosiężne, ozdobne guzy. Okładziny dwie drewniane. Taki charakterystyczny mosiężny fartuch, w który wchodziły te dwie okładziny. Rękojeść oczywiście bez jelca, z takim charakterystycznym przewężeniem na środku, na trzonie rękojeści, służącym do lepszego chwytu tego sztyletu i oczywiście taka charakterystyczna dla kindżałów półjajkowata głowica. Jeśli chodzi o producentów tej broni w tamtym czasie, to oczywiście robiły przeważnie te sztylety zakłady w Złatouście. Skąd się w ogóle wzięła nazwa? Głównie z tego powodu, że na tych sztyletach były dwie literki B, dlatego tak pieszczotliwie rosyjscy szeregowi właśnie nazwali ten sztylet biebutem. Dobrze, proszę Państwa. Czyli tak jak mówię, przede wszystkim ten sztylet był stworzony głównie dla załóg karabinów maszynowych. Później po pewnym czasie te biebuty się tak mocno spodobały, że część żandarmerii carskiej też nosiła sobie je przy boku. Niektóre też oddziały później walczyły tym biebutem w warunkach wojny, drugiej wojny światowej. Niektóre też formacje marynarskie też miały swego rodzaju biebuty przy, przy swoim boku. Także bardzo, bardzo popularny i piękny sztylet, często mylony właśnie z kindżałem. Przypomnę tylko, że kindżał to broń o prostym ostrzu, niezakrzywionym, przynajmniej w polskiej nomenklaturze, ale tak jak wspomniałem, jest to broń bardzo, bardzo do kindżała podobna. Oczywiście replika firmy Kult Owatina, replika w pełni użytkowa.
Zaopatrzona też w pełni regulaminową pochewkę. Pochwa drewniana, obszyta pięknie skórą, okuta w mosiądz, taką charakterystyczną, bym powiedział, ostrogą w formie kulki. Taka troszeczkę, proszę Państwa, ostroga dziewiętnastowieczna. Taka właśnie jak w dziewiętnastym wieku jeszcze często takie ozdobne ostrogi robiono, właśnie takie kulkowate. Natomiast biebuty też noszono zwykle w pozycji pionowej przy pasie albo na koalicyjce i właśnie na takim jednym tutaj koluchu, koluchu nośnym. Oczywiście, e, oczywiście wszystko, e, bym powiedział, w mosiądzu, ponieważ Rosjanie w zasadzie bardzo mocno zakochali się w mosiądzu pod wpływem francuskim, gdzie na przykład Francuzi praktycznie zawsze swoją broń dziewiętnasto- i dwudziestowieczną oprawiali, oprawiali w mosiądz. Także, proszę Państwa, bardzo ciekawy sztylet. Sztylet, bym powiedział, no mocno azjatycki, ponieważ pierwotnie te biebuty były na, wy-, na wyposażeniu kozaków, kozaków dońskich, kozaków kubańskich. E, oczywiście e, przyszły do kozaków za pośrednictwem tureckim i perskim, a generalnie taki sztylet, takie sztylety właśnie występowały gdzieś w siedemnastym, osiemnastym wieku też w Persji, też właśnie w Turcji. Także generalnie były, były, były po prostu bronią też bardzo popularną w tamtym, na tamtym terenie. Także, proszę Państwa, jakby ktoś z Państwa był zainteresowany właśnie taką piękną repliką tego sztyletu, wojskowego sztyletu carskich załóg karabinów maszynowych, proszę do mnie pisać na polski szablotluk małpka gmail kropka com. Ja dziś życzę Państwu miłego weekendu. Kłaniam się i pozdrawiam.